Witam w trzeciej części mojego mini poradnika Facebook. Teraz postaram się troszkę przybliżyć problem prywatności w sieci Facebook. Jeżeli z czasem będziecie poznawali więcej znajomych, dodawali ludzi, dodawali nowe aplikacje, zaczniecie też trochę interesować się tym, co ludzie w sieci o Was wiedzą i co mogą się dowiedzieć z Facebook. Także ja teraz proponuję zajrzeć tutaj do zakładki konto i kliknąć na ustawienia prywatności. Jeżeli klikniecie na ustawienia prywatności, będziecie mogli zadecydować, jakie rzeczy dani ludzie będą mogli o Was zobaczyć. Są tutaj gotowe formaty. Ja staram się zawsze dostosować ustawienia do własnych potrzeb. Jeżeli klikniecie dostosuj ustawienia, otworzy się nowa strona. Będziecie mogli zobaczyć wszystkie rzeczy, które są dla Was istotne. Tak na przykład jak to, czy ktoś będzie widział Wasze posty, czy będzie widział informacje o Waszej rodzinie, o związku, o zainteresowaniach i wielu innych rzeczach. Jeżeli jesteście niepewni, ja proponuję wybrać tutaj opcję tylko znajomi. Możecie oczywiście skorzystać z wcześniejszych utworzonych grup, które żeśmy stworzyli na potrzeby naszego poradnika. Jeżeli klikniecie tak samo w podobny sposób, jeżeli klikniecie na dostosuj i wybierzecie z listy określone osoby, będziecie mogli wpisać rodzina, a osoby, które nie będą mogły zobaczyć tego, to będzie może nie rodzina. Jeżeli zapiszecie ustawienia, oczywiście informacje o waszym związku, to czy jesteście z partnerem, czy nie, będzie mogła zobaczyć tylko grupa osób z listy rodzina, a nikt, kto będzie dodany do grupy nierodzina, nie będzie mógł zobaczyć tych informacji. Tak samo będziecie mogli postępować ze wszystkimi zdjęciami, tak samo będziecie mogli dodać informacje o telefonie komórkowym. Jeżeli chcecie, żeby wasz adres był widoczny tylko dla waszych znajomych, możecie tak samo w ten sam sposób określić osoby, wpisywać je z listy nazwisko po nazwisku lub stworzyć grupę i dodać ją w całości. Więc to jest bardzo ważna zakładka, określa to, ile dane osoby lub grupy osób będą o Was wiedziały z Facebook. Ja staram się zawsze to trzymać jak najbardziej prywatnie się da, więc postarajcie się, żeby w najgorszym wypadku wszystkie ważniejsze opcje były dodane tylko dla znajomych. To znaczy, że te osoby, które dodacie do swojej listy znajomych, będą mogły oglądać informacje, ale ktoś, kto jest na Facebook, ale nie jest waszym znajomym, niestety tych informacji nie zobaczy.
Jak widzicie, te wszystkie podstawowe informacje, które Facebook ma domyślnie ustawione, nie są zbyt prywatne, więc możecie to po prostu pozmieniać, dostosować do własnych potrzeb. Tak jak mówię, przydaje się tutaj stworzenie grup. Jeżeli będziecie mieli więcej znajomych, powiedzmy macie znajomych ze szkoły, macie swoją rodzinę, macie znajomych z pracy, możecie potworzyć grupy. Jeżeli na przykład zależy Wam na prywatności i powiedzmy robicie imprezę ze znajomymi, na której jest kilka zdjęć niezręcznych, których nie chcielibyście pokazać swoim kolegom z pracy, wystarczy określić dany folder, że będzie widziany tylko dla kolegów i przyjaciół, a niestety wszyscy znajomi z pracy nie będą mogli tego zobaczyć. Jest to bardzo wygodna funkcja i naprawdę ułatwia utrzymanie prywatności. Tak samo możecie w każdej chwili zadecydować o tym, kto będzie widział wasze zdjęcia. Jeżeli tutaj zobaczycie na ten link, edytuj ustawienia prywatności albumu, będziecie mogli zadecydować, które albumy. My w tym momencie mamy dwa zdjęcia profilowe i moje pierwsze zdjęcia. Będziecie mogli zadecydować, kto te zdjęcia może oglądać. Tak jak powiedziałem, w najgorszym wypadku zalecam za wybranie opcji tylko znajomi i w tym momencie będziecie udostępniali te zdjęcia tylko swoim dodanym znajomym. Jeżeli zależy Wam na prywatności, tak jak mówię, można kliknąć dostosuj, wybrać znajomych z listy i wpisywać po kolei każde nazwisko lub wcześniej stworzone grupy osób dodawać w całości. Jest to bardzo ważna rzecz, żeby przestrzegać i dbać o swoją prywatność. W ustawieniach prywatności będziecie mogli zobaczyć, które z rzeczy są widoczne dla których grup. Ja zalecam, żeby jak najwięcej tych kropek znalazło się tylko dla znajomych lub żebyście sami ustawili informacje, które są dostępne dla danej grupy osób. Inną ważną rzeczą w tej zakładce, w ustawieniach prywatności, jest edycja ustawień aplikacji. Wszystkie aplikacje, które dodacie, zaraz pokażę, jak dodać aplikację do własnej strony, będą miały dostęp do Waszych informacji. Jeżeli dodacie, dajmy na to aplikację, no <laughs> chyba najbardziej powszechna i najbardziej znana, to Farmville. I jeżeli dodacie daną aplikację, my zrobimy to tak. Jeżeli znacie nazwę aplikacji, zaczniecie ją tu wpisywać, ona wyskoczy Wam jako jedna z podpowiedzi. Klikniecie na to. Będziecie mogli dodać tą aplikację do swoich ulubionych, klikając przycisk lubię to, lub po prostu będziecie mogli zainstalować aplikację.
Klikając na zainstalowanie aplikacji będziecie poinformowani, że ta aplikacja będzie próbowała pobrać podstawowe informacje w waszym profilu i im więcej tych rzeczy będzie tutaj przedstawionych, tym aplikacja będzie miała większy dostęp do informacji, które umieszczacie na stronie Facebook. Jeżeli jesteście pewni, że aplikacja jest znana i ufacie, klikamy na przycisk zezwól. Zostaniemy przekierowani też i zostaną zadane kilka innych pytań. W tym momencie nie będziemy nawet wchodzić na stronę Farmville, nie będziemy tutaj się tym zajmować. Jest to pewnie materiał na oddzielny poradnik. Od tego momentu, jeżeli klikniecie na zakładkę ustawienia prywatności i przejdziecie do edycji ustawień aplikacji, zobaczycie, że dzisiaj dodaliście aplikację Farmville. Jeżeli klikniecie edytuj ustawienia, będziecie mogli edytować ustawienia danej aplikacji. Tu będą wylistowane wszystkie rzeczy, które ta aplikacja może z waszym profilem zrobić. Tak jak powiedziałem, aplikacje są różne, będziecie mogli umieszczać, niektóre aplikacje umieszczają posty w waszym imieniu, tak jak jakieś horoskopy, jakieś gierki, będą umieszczały na waszym profilu jakieś informacje. To wszystko będziecie mogli tutaj zmienić i tutaj tak samo będziecie mogli aplikację usunąć ze swojego profilu. Jeżeli chcecie, jeżeli jesteście pewni, że nie będziecie już używali danej aplikacji lub w jakiś sposób ona zagraża waszemu bezpieczeństwu i waszej prywatności, w każdej chwili możecie usunąć aplikację i ona po prostu zostanie wymazana z listy aplikacji. Od tej pory nie będziecie już mieli z nią problemów. Ona zniknie tutaj z waszej listy, nie będzie już jej. A tak jak mówię, jeżeli chcecie dodać jakąś aplikację, wystarczy wpisać jej nazwę, przejść do aplikacji, zostaniecie zapytani o wszystkie informacje. Pokrótce jest tutaj przedstawione, że dana aplikacja będzie w następujący sposób reagować z waszym profilem. Im więcej jest tutaj opcji, tym więcej musicie być ostrożni, bo więcej ta aplikacja będzie mogła zrobić. Na pewno będzie żądała dostępu do waszego maila, do waszych informacji, czasem o wieku, waszych zdjęć, w zależności od tego, jaka to aplikacja. Z aplikacjami, z grami trzeba być bardzo ostrożnym, z tym, co się klika na profilu również. Także to pokrótce przedstawiłem ustawienia prywatności. Naprawdę polecam przeczytanie troszeczkę tutaj, dowiedzenie się więcej o tym, jak kontrolować swoją prywatność w sieci Facebook. Im więcej rzeczy umieścicie na swoim profilu, tym więcej możecie być zmartwieni, jeżeli ktoś te informacje niepowołany otrzyma. Więc to jest miejsce, w którym powinniście zacząć swoją zabawę. Przede wszystkim tutaj możecie zadecydować, kto w jaki sposób będzie wasz profil mógł przeglądać. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.